Jesienią, tradycyjnie już w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kozienicach organizowany jest festyn ekologiczny. Tak było i w tym roku. We wtorek 27 września salę gimnastyczną wypełniły stoiska ze zdrową żywnością, przygotowaną przez licealistów. Poza smacznymi przekąskami, wypiekami, sokami na stołach znaleźć można było też jesienne kwiaty, warzywa i owoce, a nawet ślimaki. Uwagę przyciągały także kolorowe stroje uczestników festynu. Przypomnijmy, celem tego przedsięwzięcia jest promowanie zdrowego stylu życia i ekologii, a przy okazji integracja, nauka i dobra zabawa. Dlatego też dodatkową atrakcją imprezy były występy wokalne. Poszczególne klasy specjalnie na tę okazję przygotowały piosenki o tematyce ekologicznej. Po występach przyszedł czas na ocenę poszczególnych stoisk. Zajęła się tym specjalnie powołana komisja w składzie dyrektor Ewa Malec, nauczyciele Mariola Worobiec, Agnieszka Brzuskiewicz, Karolina Jakubowska, Alicja Wieczorek, uczniowie Ewa Mojściuszko i Łukasz Wójtowicz oraz przedstawicielka Starostwa Powiatowego Adrianna Grych. Pierwsze miejsce w tegorocznym festynie ekologicznym zdobyła klasa trzecia C. Drugie miejsce przyznano klasie czwartej PA, a trzecie ex aequo powędrowało do klas drugiej A i pierwszej B. Przyznano też wyróżnienie. Otrzymali je uczniowie klasy czwartej PC. Zarówno wyróżnionym, jak i laureatom przyznano nagrody pieniężne, które przeznaczone będą na potrzeby klasowe. Koordynatorkami tego ekologicznego wydarzenia były nauczycielki Edyta Tarczyńska i Monika Marczewska.